Powiedzmy, że nie muszę do tego dokładać. Ale
A co twój mąż na to wszystko?
no wspiera mnie mentalnie, ale oboje pracujemy. Łączymy to z wychowaniem dzieci. I to miejsce dlatego pewnie tak wygląda, bo moja energia jest w domu.
Mhm. Ale nie ma
Warto płacić taką cenę?
Nie wiem. Ale myślę, że tak. Po prostu miałam kiedyś pasję, bardzo się rozwijałam.
Ale?
Szybko wróciłam do pracy. To było trzy tygodnie po porodzie.
Obiecałam klientko.
Dokładnie.
Które co?
No,
Miały cię gdzie? No powiedz to.
no to nie wszystkie wróciły po prostu.
Powiedz. Czyli miały cię w dupie.
Smutne to.
Szukam winy w sobie też, nie tylko w niej.
Aśka! Ogarnij się, jakiej winy w sobie?
Niektóre po prostu, widząc mój stan, przestały przychodzić, nie pytały mnie. Ja też, wiecie, jakoś na początku nie mówiła.
Ale jaki stan?
No, że byłam w ciąży po prostu. Pracowałam do dziewiątego miesiąca i w trakcie po prostu zaczęły odchodzić, dziwić się w ogóle, że
Aha. No.
Że pracujesz.
tak.
Już chyba wysoką cenę zapłaciłaś, prawda? Za to wszystko.
Bardzo. Ale no...
A czy ty myślisz, że my nie mieliśmy takich w życiu sytuacji? Czy ty myślisz, że ja się wielokrotnie nie zastanawiałem? Czy ty myślisz, że ja mało nocy nie przespałem przez to, żeby zadbać o to, żeby moi pracownicy mieli...
Przez, yy, Andrzej, przez klientki.
Tak!
Przez klientki.
Nazywajmy rzeczy po imieniu.
Tak.
Bo my mamy być na każde zawołanie. My mamy być o godzinie siódmej trzydzieści na modelowanie, my mamy być o godzinie dwudziestej pierwszej, bo wypadła impreza.
Przez pięć lat jesteś na zawołanie, przez pięć lat jesteś na zawołanie, raz nie możesz przyjąć i ona się obraża. Tak.
No dokładnie tak jest. Dokładnie. Ja się pod tym podpisuję. Tak właśnie to wygląda. Wystarczy, że raz ją przełożysz, bo nie wiem, masz dziecko chore i już
Za? Tak. Tak. Pamiętaj zawsze o tym, że y, my jesteśmy y, po stronie fryzjerów, a y, y, i jakby na fryzjerach po to robimy ten program, żeby pomagać fryzjerom. Zrobimy wszystko, żebyś miała klientki nowe, y, z lepszą energią y, i żebyś ty tą energię odzyskała.
A to się okaże, czy zrobimy, bo najpierw chcę zobaczyć, co ona potrafi.
Zrobimy. E, Asiu, proszę, podaj mi telefon. Albo chodźcie tam.
Wyjdź proszę stąd, wyjdź, wyjdź stąd.
Tak, dobrze.
Tomek zagląda na social media, bo chce pokazać, jak powinno się je skutecznie prowadzić.
Zobacz, praca mi się podoba. Jakość wykonania naprawdę, no zobacz.
Twoje social media umarły, nie narodząc się. Popatrzcie, ja zawsze pokazuję w taki sposób, tak? Przewijamy teraz jakby kwestię dotyczącą wizualizacji, tak?
jest przepaść.
Andrzej, trzeba mieć też na to czas, tak? A
To miejsce trzeba odczarować.